Dzień dobry Państwu, Łukasz Kadziewicz, kłaniam się nisko, Onet Rano Wiem. Tak jak powiedziała Dominika, dzisiaj będzie o sporcie, ale z perspektywy głowy. Jesteśmy w bardzo gorącym okresie. Trwa piłkarskie Euro, został do rozegrania tylko wielki finał i odliczamy dni do tego, co się wydarzy w Paryżu, czyli letnie Igrzyska Olimpijskie. Mówimy o wielkich sukcesach, mówimy o presji, ale mówimy o młodych ludziach. Pytanie, czy oni mogą być na to gotowi i czy można przygotować 16, 17, 18-letniego zawodnika i zawodniczkę do ogromnej presji, jeżeli chodzi o sam start, później zdobycie medalu, a później konsumowanie tego i funkcjonowanie w przestrzeni publicznej. Na ten temat porozmawiam z moim gościem, Katarzyna Selwant, psycholożka sportu. Pani psycholog, olimpijka, osoba, która pracuje z młodymi sportowcami na tapetę.
Oczywiście, witam.
Bardzo często w ciągu ostatnich dni wyciągany jest ten brylant, ten diament, to złote dziecko hiszpańskiej piłki i każdy chciałby mieć swojego Jamala. Ten dzieciak ma 16, za chwilę 17 lat, a cały piłkarski świat spogląda na niego, czytając jego mowy ciała, mimiki, uśmiechu, gestów. Czy tak młody człowiek może być przygotowany do czegoś takiego?
Tutaj musimy powiedzieć o tym, jaki to jest sport.
Mhm.
Bo jednak ten sport, który on uprawia, czyli piłka nożna, moim zdaniem rządzi się swoimi prawami.
Jest sport i piłka nożna.
Ja tak <laughs> uważam.
Okej.
Ponieważ kiedy przez próg mojego gabinetu przechodzi bardzo młody człowiek, który ma pięknie przygotowane włosy, w ogóle tak wygląda bardzo elegancko, ma dosyć taką konkretną postawę ciała i może mieć na przykład 10 lat, to ja wiem, że to jest piłkarz.
Mhm.
On jeszcze mi nie powie, jaki sport uprawia, ale ja już czuję, że to jest piłka nożna. Dlatego, że piłka nożna rządzi się swoimi prawami i młodzi piłkarze, nawet te dzieci, młodzież, które uprawiają ten sport, wiedzą, z jakimi konsekwencjami pozytywnymi dla nich i oczekiwaniami, marzeniami, celami będzie sukces w piłce nożnej.
Mhm.
Ci młodzi piłkarze od dziecka marzą o tym, żeby grać na przykład w Realu Madryt albo w FC Barcelonie. I też muszę tutaj powiedzieć, tak skomentować to trochę negatywnie, i też myślą o pieniądzach.
Mhm.
Myślą o pieniądzach, o tym, co mogą mieć, co kupią za zarobione pieniądze.
Czyli bardzo szybko zmonetyzowany sukces.
Bardzo szybko. W wieku nastoletnim, kiedy grają w jakichś niższych ligach, już wiedzą, ile dostaną za pierwszy mecz. To są ich takie pieniądze na kieszonkowe, ale są w stanie szybko też przeliczyć, jak to będzie wyglądało. Więc pytanie, czy oni są przygotowani na sukces? Ja myślę, że w ogóle sukces w piłce nożnej uderzy do głowy, bo uderza do głowy. Z drugiej strony on już uderza wcześniej niż tego zawodnika, którego teraz mamy, który ma te 16-17 lat. Myślę, że jeśli miał go uderzyć, to już dużo wcześniej.
Pani Katarzyno, jest zawsze takie pytanie, no nie uciekniemy od rozwoju psychomotorycznego. Nasze dziecko w wieku, nie wiem, roku, 2, 3, 5, bardzo często rozwija się, nie wiem, świetnie biega, ma taki talent, nadpobudliwość ruchową, ale na przykład na pierwszym etapie swoich kroków tych edukacyjnych ma problemy z czytaniem albo z pisaniem, albo odwrotnie, świetnie czyta, ale nie ma ochoty na ruch. Czy przychodzi taki moment, kiedy to się balansuje? Ja zaryzykuję, że tak, ale na pewno nie w wieku 15, 16, 17 lat, tylko zdecydowanie później.
No są takie skoki rozwojowe, że pierwszy skok jest około 5-6 roku życia i to widać, no po prostu to są małe dzieci, że ta ruchliwość jest połączona też z tym rozwojem właśnie psychicznym i emocjonalnym.
Mhm.
I wtedy też, kiedy zaprowadzimy dziecko na jakiś pierwszy sport, albo sami będziemy z dzieckiem uprawiać ten sport, to zobaczymy ten ogromny skok, że wow, to dziecko tak szybko już tak, jeździ rowerem, pływa w ogóle, gdzie to się stało?
Tak, co on robi? Gdzie on się tego nauczył? Mhm.
I to są te fajne momenty, żeby się nimi zaopiekować, ale jest tak, że na przykład mam teraz takiego młodego golfistę, chociaż ja nie tylko prowadzę dzieci, młodzież, ale także dorosłych do Igrzysk Olimpijskich, ale mam takiego młodego golfistę, który 2 lata temu miał super technikę i był absolutnie the top, a teraz musi tę technikę w ogóle zbudować od początku. Dlaczego? Dlatego, że przez ostatni rok bardzo dużo urósł.
Mhm.
Czyli gdzieś ten środek ciężkości jest inny, ta technika jest zupełnie inna, ten swing jest zupełnie inny, więc trochę ciało nie nadąża nad umysłem, z drugiej strony trochę się traci pewność siebie, koncentrację, więc też chce się nadgonić ciałem, więc to jest takie koło, że dużo, dużo jest zmian. Ale rzeczywiście, jeśli chodzi o pewność siebie, taką stabilność emocjonalną, to my ją zyskujemy mając 20 lat plus, 30 lat plus, 40 lat plus, więc to są też takie kolejne progi, które nadchodzą.
Mhm.
Tutaj z ciałem wtedy możemy rozmawiać inaczej, ale z innym też spokojem ducha. Jeśli my w takim sportowym treningu mentalnym będziemy wcześniej i będziemy to też dużo wcześniej wypracowywać, to będzie nam o wiele łatwiej w tych momentach przeskokowych sobie z nimi poradzić i po prostu nad nimi przejść.
Dzisiaj rozmawiając z emerytowanymi sportowcami, czy są to moje koleżanki w moim wieku albo niewiele młodsze, najczęściej są to medaliści Igrzysk Olimpijskich. Bardzo często słyszę taką rzecz: słuchaj, ja wtedy miałem 19, 20, 21 lat, ja nawet nie wiedziałem, co się dzieje. 4 lata później, 8 lat później próbowałem to powtórzyć, nie dało się. Po prostu w młodym wieku czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego ogromu możliwości albo z tej szansy, która jest przed nami, a nawet jak ją wykorzystamy, to traktujemy to jako, no okej, no mam 17 lat, zostałem najlepszym piłkarzem Euro?
Ja to nazywam taką naiwnością początkującego, chociaż to jak się ma 19 lat albo jest się na Igrzyskach Olimpijskich wtedy, <laughs> albo na Mistrzostwach Świata, to już ciężko mówić, że ktoś początkuje w sporcie, tak, ale to jest inne odbieranie bodźców, nie mamy za sobą tego doświadczenia.
Mhm. Tak. Przypadkowo tutaj, co się wydarzyło, gdzie ja jestem? Mhm.
Są też takie badania, które pokazują, dlaczego doświadczeni sportowcy nie wygrywają. Przecież doświadczeniem, spokojem, opanowaniem powinniśmy wygrywać.
Dokładnie.
Nie, dlatego że widzimy ryzyko, zaczynamy kalkulować. Widzieliśmy tyle sytuacji, że wiemy, z czym to się wiąże, że ten nasz krok, być może ryzykowny, wiemy, z czym się wiąże, jakie mogą być tego konsekwencje. Ci najmłodsi zawodnicy nie widzą tych konsekwencji, dlatego są tacy nieobliczalni. Ja mówię o tym pozytywnie.
Mhm.
Tacy pozytywnie nieobliczalni, to właśnie oni sięgają po medal, to oni mogą być tym czarnym koniem zawodów.
Czyli naturalne przełamywanie barier, których się nie czuje, których się nie widzi, po prostu podejmujesz ryzyko, nie wiedząc, że nawet to ryzyko jakby w tym momencie dla ciebie jest to naturalna sytuacja.
Nie trzeba nic przełamywać. Jakbyśmy zapytali takich sportowców, to oni by powiedzieli, okej, zrobiłem to, ja po prostu to zrobiłem, ja nie wiem dlaczego, teraz nie analizuj tego ze mną.
Mhm. Mhm.
To po prostu zostało zrobione. Jak wygrałeś ten medal? No nie wiem, no po prostu zrobiłem te dwa dobre skoki, prawda? <laughs> Tak.
Tak, Adam Małysz nam tutaj powtarzał to od 20 lat. Jakie narzędzia? Jest ich na pewno wiele, o to nie zapytam. Nie uciekniemy też od rozwoju technologicznego. Nie zabierzemy młodym ludziom telefonów, nie zabierzemy im social mediów. Jak sensownie rozmawiać z młodym 17, 18, 19-letnim sportowcem, żeby on sobie nie zrobił krzywdy tymi, użyję, zabawkami XXI wieku?
To zależy, co tutaj mamy na myśli, bo są też takie zabawki, takie gry, które mogą wspomagać na przykład koncentrację, więc może wybierać bardziej kierunkowo.
Mhm.
To, co mnie by martwiło jako psychologa, psychologa sportowego, to jest czytanie komentarzy na swój temat. Znamy przypadki także w sporcie polskim, gdzie negatywne komentarze, ale także pozytywne komentarze, w które my nie wierzymy, mogą zrobić dużą krzywdę i siedzą w nas, bo słowa bolą bardziej niż czyny, bo przecież my nie znamy tych osób, które to piszą. Te osoby nam tak naprawdę nic nie zrobiły, tylko coś napisały, nawet nie powiedziały nam tego na wprost na spotkaniu, tylko gdzieś anonimowo to napisały.
Mhm.
I w nas to potem jakoś pracuje, ludzie nie mogą potem spać, prawda? Przeżywają to przez lata, czasami jest to w formie aż traumy, którą, no co, po prostu trzeba leczyć. Więc to czytanie o sobie jest taką naszą ogromną ciekawością ludzką, ale niestety bywa bardzo krzywdzące.
Mhm.
Zarówno jeśli się z tym zgadzamy lub też nie i zarówno jeśli to są rzeczy pozytywne, jak i negatywne. To jest też ciekawe.
W moim idealnym świecie psychologia sportu, nie tylko psychologia, ale umiejętność rozmawiania o emocjach, które towarzyszą nam każdego dnia, powinny się znajdować w podstawie programowej już w klasie 1-3. To nigdy nie nastąpi, taka jest realna ocena sytuacji. Ale jeżeli jesteśmy rodzicami albo jesteśmy blisko młodego sportowca, to oprócz tego treningu technicznego, oprócz rozwoju sportowego, w którym momencie albo w jakim wieku powinniśmy używać was, psychologów sportu, jako po prostu ludzi, których śmiało mogę dopisać do mojego sztabu szkoleniowego? Czy z 10, 12, 14-letnim sportowcem należy już systematycznie pracować?
Czy ja sobie nie wyobrażam sportu XXI wieku teraz bez tej sekcji psychologii sportu.
Mhm.
W różnych formach. To mogą być oczywiście konsultacje 1 na 1, ale to mogą być warsztaty grupowe, warsztaty dla rodziców. To przecież są książki, prawda?
O.
To jest też wiedza, którą możemy gdzieś pozyskać także przez kursy, warsztaty online dla dzieci i dla dorosłych. Ja też podkreślam dla rodziców, bo rodzic jest najbliżej dziecka i to on może być tym łącznikiem i to on może przekazywać te pierwsze informacje, bo rodzic ma najlepszą intencję, ale tak, nie ma tego najlepszego wykonania.
Mhm. Tylko potrzebuję wiedzy i narzędzi. Mhm.
Ja kiedy prowadzę takie warsztaty dla rodziców, to jeszcze wiele lat temu miałam problem, żeby znaleźć grupę rodziców, bo oni mówili, nie, nie, no my jesteśmy chętni, ale to niech pani pracuje z naszym dzieckiem.
No tak.
To się na całe szczęście zmienia. Ja też jak prowadzę na przykład wystąpienia dla biznesu, to zawsze zadaję takie pytanie, ile procent to głowa?
Moim zdaniem to jest bardzo dużo, bo nasze ciało osiągnęło maksimum swojej możliwości, bo potrafimy je zmierzyć, zważyć, przygotować odpowiednie mikrocykle, żeby nasze ciało doprowadzić do granicy wytrzymałości. Tutaj już jest niewiele rzeczy, które możemy zmienić. To, co jest niezbadane, to jest nasza głowa i powtarza to każdy, ale nie każdy ma ten klucz, który idealnie pasuje do tego, żeby otworzyć te drzwi, no bo mental jest nieograniczony, jak kosmos. Bynajmniej tak ja to postrzegam.
Bardzo ładna, bardzo ładna odpowiedź. Ja powiem trochę przewrotnie, dobrze odpowiem, że nieważne jaki to procent, ważne, że ten procent ma znaczenie.
Mhm.
I teraz odpowiadając na to, kiedy to jest ten pierwszy moment, żeby zacząć, to w ogóle rozmowy nawet z takim dzieckiem w przedszkolu, które rodzica, które rozpoczyna przygodę ze sportem, to już to nastawienie rodzica na przykład na wynik, tylko na wynik, zamiast na przyjemność i frajdę i po prostu dobre wykonanie, poprawianie siebie, no tutaj ja bym na to uważała, prawda? To jest już taka lampka. Ale ja w swoim gabinecie miałam już dzieci ze wczesnych klas podstawówki.
Mhm.
To jest taki ten próg minimum, ale mogę powiedzieć też o tym maksimum.
Okej.
<laughs> Z drugiej strony.
60 plus.
Tak, naprawdę, bo to są osoby, które po wielu latach wracają do sportu seniorskiego, takiego sportu masters i chcą dalej startować w Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, w takich specjalnych igrzyskach organizowanych dla tych osób.
Mhm. Ważne też jest moim zdaniem w takim przekazie, bo często wspominamy o rodzicach, którzy mają młode dzieci dookoła siebie, które pragną zostać zawodowym sportowcem. Do psychologa sportu nie idziemy w momencie, kiedy jest źle. Zaczynamy od samego początku, żeby to dziecko potrafiło, albo my sami potrafilibyśmy wyczuć ten moment, w którym naprawdę dookoła niego robi się takie duże, niepotrzebne zamieszanie.
A gorąco tam się robi, tak.
Bo dokładnie, dokładnie tak, bo patrząc na przykład hiszpańskiej gwiazdy, mówimy, że on przez 90 minut jest tam, gdzie kocha być, czyli na boisku i robi to, co robi najlepiej, czyli gra, strzela, no zaskakuje cały świat.
Aha. Bawi się tym.
Bawi się tym, tylko ta zabawa kończy się chwilę po tym, jak on schodzi do szatni i zaczyna go otaczać tłum ludzi, czyli stworzenie odpowiedniego środowiska też jest bardzo ważne.
Bardzo ważne to widzimy po teamach, które się stworzyły wokół sportowców, którzy mają sporty indywidualne, sportów, właśnie o tym chciałam powiedzieć, ale w sportach drużynowych ten team, ten sztab szkoleniowy, prawda, te osoby, które są dookoła nas, to też może być stworzone.
Mhm. Patrzmy na Igę Świątek.
Nie tylko przez zawodnika, jak także przez klub, związek, prawda, no te organizacje, które są dookoła. To jest bardzo ważne, to kim my się otaczamy i my widzimy zawodnika podczas meczu, ale on przygotowuje się dni, tygodnie i miesiące poprzedzające w ogóle ten start. My teraz będziemy to oceniać jako kibice, będziemy trzymać kciuki, prawda, cieszyć się, ale tak, wiadomo, tak, tak, ale to jest wypracowane już dużo wcześniej i to jest przygotowane też dużo wcześniej.
Mhm. No nie, najpierw zostaniemy trenerami. Każdy z nas jest trenerem, oczywiście.
Ten wkład tych osób jest tak ogromny. No nie jest tak, że jedna osoba osiąga sukces. Na sukces każdej pojedynczej osoby pracuje na przykład rodzina, ojciec, który nas woził na treningi, prawda?
Mhm.
To jest sztab ludzi zaangażowanych, trener, dietetyk, który nam coś podpowiedział, a my coś wzięliśmy z tego.
Fizjo, który nam pomógł.
Tak, oczywiście, tak. Ten, kto nam jednak przywiózł te buty, kiedy nie mieliśmy, kolega, który nam pożyczył. Więc rzeczywiście tak jest, ale ważne też jest to, żeby nie zapominać też o tym, raczej pamiętać, że to, co my mamy wypracowane w sobie, czyli pewność siebie, radzenie sobie ze stresem, koncentracja, motywacja, to są te takie absolutnie podstawy, które możemy wypracowywać u siebie w dowolnym wieku. Im wcześniej zaczniemy, to jest bardzo dobra wiadomość, tym potrzebujemy mniej czasu i zaangażowania, żeby osiągnąć ten swój cel, cel mentalny. Im jesteśmy starsi, możemy to zrobić, tylko że ta praca będzie dłuższa. Ona nie zawsze przyniesie taki efekt, jakbyśmy chcieli. Czyli im wcześniej zaczniemy nasze dziecko edukować w takiej psychoedukacji, takiej sportowo-psychologicznej, tym lepiej dla naszego dziecka, nie tylko w sporcie, ale potem w szkole, w życiu, a później już w biznesie.
Mhm. Zaczęliśmy, tak, to jest piękna droga, szczególnie dla tych zawodowych sportowców, którzy kończą, a później chcieliby zostać cały czas w grze, więc ten biznes, ale moim zdaniem powinniśmy na ten temat porozmawiać w innym programie, bo to jest...
W innym programie to o igrzyskach.
Tak, w innym programie o igrzyskach.
<laughs>
Zaczęliśmy od Jamala i chciałbym skończyć. Czy wbrew pozorom przegranie tego finału dla tego 17-letniego młodego chłopaka może być lepsze niż zwycięstwo? Bo nagle się okaże, że osiągnął szybko bardzo duży sukces. Nasycenie nie tylko twojego ciała, ale takiej mentalności, tak zrobiłem to, może być wbrew pozorom momentem, w którym delikatnie zostanie zaciągnięty hamulec ręczny. Przegranie takiego finału może być bodźcem do tego, jest dobrze, ale muszę popracować jeszcze więcej.
To odpowiem dwutorowo. To przede wszystkim życzę wygranej każdemu sportowcowi, życzę tej realizacji marzenia, czyli no złotego medalu.
Mhm.
Ale psychologicznie mówi się, że drugie miejsce jest lepsze niż pierwsze, bo pierwsze trochę rozleniwia, a drugie daje takiego kopa, szczególnie jak jesteśmy gdzieś bardzo blisko, żeby sięgać jeszcze dalej i jeszcze wyżej, silniej, mocniej.
Mhm.
To są też takie hasła sportu. Może one są niepopularne w tej chwili w życiu, bo my teraz jesteśmy taki well-being, żeby być też wolniej, tak, swobodniej, ale w sporcie tak nie jest.
Tak.
Sport jest zero-jedynkowy. Więc jeśli mówimy o motywacji na dalej, to ten cel, który się trochę oddali, który będzie bardzo blisko, rzeczywiście, ja nie chcę powiedzieć, że będzie fajnie, jak przegra. Nie, ja życzę, żeby wygrał, ale w każdej tej sytuacji ten zawodnik wyjdzie zwycięsko.
Bardzo dziękuję. Katarzyna Selwant, moim Państwa gościem, psycholog sportu, który pracuje nie tylko z młodymi, ale również z bardzo doświadczonymi, nie tylko sportowcami profesjonalnymi, ale ludźmi, którzy traktują sport jako część swojego życia. Przygotowuje olimpijczyków. Mam nadzieję, że to przygotowanie przeniesie się na naście medali w Paryżu, bo Igrzyska Olimpijskie już niebawem. I o tym wszystkim oczywiście będziemy opowiadali w Onecie i w przeglądzie sportowym. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia, sportowego miłego dnia. Do zobaczenia.